Witam na konferencji prasowej po meczu 14. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, w której Piast Gliwice zremisował na własnym stadionie 0-0 z Koroną Kielce. W pierwszej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny gości, pan Jacek Zieliński. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Na początek bardzo proszę o komentarz tego spotkania.
No cóż, spotkanie wielkich lotów nie było, bo nie padły żadne bramki, więc myślę, kibice no szczęśliwi do domu chyba nie będą wracać. Natomiast my mamy no, duży niedosyt, bo uważam, powinniśmy wygrać ten mecz. Zasłużyliśmy sobie na to chyba, ale w piłce nożnej nie ma czegoś takiego, takich słów jak powinniśmy, zasłużyliśmy, tylko trzeba to pokazać na boisku. Niestety bramki nie zdobyliśmy, więc skończyło się bezbramkowym remisem, mimo że naprawdę bardzo chcieliśmy, bardzo mocno parliśmy do przodu, czegoś nam brakło. No. Brakło tego wykończenia, tej finalizacji i skończyło się jak się skończyło, bo w defensywie graliśmy naprawdę dobrze, pewnie Piast praktycznie nie stworzył sobie jakiegoś zagrożenia pod naszą bramką. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Teraz czas na Państwa pytania.
Jeśli można, Rafał Szymczyk, Polskie Radio Kielce. Panie trenerze, 0 z tyłu, no to na pewno cieszy, bo to szósty mecz. Natomiast czego tak naprawdę zabrakło z przodu, oprócz kreacji trochę większej pewnie pod bramką rywala? I z czego wynikało tak dużo błędów w wyprowadzaniu akcji i niedokładności w podaniach?
Znaczy, no z przodu myślę, że no, kto się uważnie przygląda naszemu składowi personalnemu, to widzi, jaki myśmy przód dzisiaj wystawili, prawda? Bez Błanika, bez Długosza, bez Nikolowa i bez Antonina, więc no, praktycznie ci wszyscy, którzy strzelają bramki, z różnych przyczyn grać nie mogli, ale to też nie jest żadne tłumaczenie, bo ci, którzy wyszli, naprawdę dali z siebie bardzo dużo, no ale brakło jakiegoś spokoju. Mówiliśmy tak nawet w szatni, że takiej chłodnej głowy czasami, bo trzeba było się spokojniej zachować. Sam Stjepan Dawidowicz mógł chyba ze 3 razy Piasta ukąsić, raz trafił poprzeczkę, tą najlepszą sytuację trafił obok słupka, bo Plach by już nie reagował po tym strzale lewą nogą. No brakło czegoś, no. Podejrzewam takiej chłodnej głowy, no bo staraliśmy się, no ale to nie byli, graliśmy bez klasycznego napastnika. Ciężko się takie mecze gra przeciwko takiej w sumie dobrze zorganizowanej drużynie jak Piast w defensywie bez klasycznego napastnika. No próbowaliśmy ich straszyć innymi sposobami, ale to no niestety. No.
A ta niedokładność w rozgrywaniu akcji, bo brakowało takiej płynności od tyłu.
Brakowało takiej płynności, ale też wynikało z nerwowości, z tego, że bardzo chcieliśmy. Czasami po prostu z jakiejś tam jakości piłkarskiej, bo można było rozegrać to inaczej. Takie błędy się zdarzały. No. Poza tym to boisko w miarę upływu czasu też się już rozrabiało i ono też nie pomagało w grze. No ale nie ma co narzekać i nie ma co nawet szukać alibi po prostu.
Dziękuję.
Nie wyszło.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Powiedział pan, że problemem było to, że graliśmy bez klasycznego napastnika. To dlaczego tak późno Mateusz Głowiński pojawił się na boisku, skoro już w sumie w połowie meczu było widać, że ten pomysł no to nie za bardzo wypalił?
Bo 2 miesiące nie trenował z drużyną, leczył kontuzję i jest po 30 minutach gry czy 26 minutach gry w drugiej drużynie, po jednym występie.
Okej, a może 15 minut?
Dlatego właśnie tak.
Może trochę więcej, nie te 5, tylko 15, 20 minut.
Wie pan, jak ja bym wiedział, że się przewrócę, to bym nie wychodził na ulicę. No to ja jestem też mądrzejszy.
Okej, dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję. Zapraszam na chwilę drugą część.
Dziękuję bardzo.
Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu 14. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Jest z nami trener Piasta Gliwice, pan Daniel Myśliwiec. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Na początek bardzo proszę o komentarz do tego spotkania.
Punkt więcej w tabeli na pewno jest jakimś pozytywem. I to jest chyba kluczowa rzecz, co nie zmienia faktu, że nie chcemy zadowalać się nigdy remisem i chcielibyśmy walczyć zawsze o zwycięstwo. W tym meczu na pewno nie można powiedzieć, że mieliśmy wymierne tego dowody, bo rzeczy, które dostrzegam, które definiujemy sobie jako rzeczy, które musimy pilnie poprawić, w takim meczu nie były do końca widoczne. Mieliśmy znów niestety tylko momenty dobre w polu karnym, ale finalnie podejmowaliśmy złe wybory albo po prostu byliśmy odrobinę spóźnieni i dlatego myślę, że ten remis z tak dobrze zorganizowanym rywalem, pomimo tego, że nie w pełnym, powiedzmy, składzie, to myślę, że jest nie najgorszym rezultatem, szczególnie biorąc pod uwagę przebieg meczu, bo generalnie mecz nie był zbyt atrakcyjny. I abstrahując od tego plusu, jakim jest zdobycie jednego punktu, no to ja na pewno cieszę się bardzo, że mamy teraz czas popracować i mam nadzieję, że te zachowania, które mogą uskutecznić naszą grę, z takich konkretów, żeby nie zagadać Państwa i powiedzieć może bardziej, co mam na myśli, to jest przede wszystkim pozycja ciała w momencie, kiedy przyjmujemy piłkę, bo na ciężkim boisku pod bardzo dobrym pressingiem, czy też kontrpressingiem, bo Korona, jeszcze raz podkreślę, bardzo dobrze przygotowana, mająca swoje mechanizmy wdrażane już przez trenera i jego sztab od dłuższego czasu, powodowały, że my przesuwaliśmy grę na swoją połowę i tak jak wcześniej w poprzednich meczach, jeszcze na optymalnej, powiedzmy, świeżości, jeżeli mogę tak powiedzieć, byliśmy w stanie się odwrócić frontem do bramki rywala. Tak tutaj niestety przy dużym zmęczeniu zbyt często napędzaliśmy Koronę i dawaliśmy się zepchnąć bliżej własnej bramki.
Ale to jest kluczowy temat, który my musimy wypracować, bo dzięki temu będziemy mieli więcej tych momentów w polu karnym i takie podania jak chociażby o milimetry minęły naszych napastników, tudzież skrzydłowych, to myślę, że będą się częściej wydarzać. Odwoływałem się do tego po meczu z Arką, odwołam się teraz do tego samego w zasadzie elementu, ale jeszcze raz podkreślę, drużyna pracuje na tyle, na ile mogliśmy popracować bardzo dobrze, bardzo chce wygrywać. Dzisiaj, jeszcze raz podkreślę, nie było tego wymiernych efektów, ale jestem przekonany, że z taką pracą i mając trochę więcej komfortu popracowania i zmęczenia przy piłkarzy w takich kontrolowanych warunkach, my już do kolejnego meczu będziemy, myślę, że zdecydowanie lepiej, jeszcze lepiej przygotowani. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Teraz czas na Państwa pytania. Bardzo proszę.
Krzysztof Sarna, Śląski Sport.pl. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałbym zapytać o Quentę Boisgarda. To zawodnik, który przychodził tutaj z League One. Jakby wiem, że pan nie miał tutaj wpływu na transfery i tak dalej. Natomiast chodzi mi o te stałe fragmenty gry, zwłaszcza rzuty rożne, bo tutaj miał takie dwa rzuty rożne, gdzie wprost wgrywał na nogę rywala i też trochę kibice byli, no wzdychali po tych wgraniach. Czy to jest tutaj taki też jeden z obowiązkowych punktów do popracowania i czy wiadomo, co z jego stanem zdrowia? Dziękuję.
O ile dobrze pamiętam, to były 3 rzuty rożne. Chciałbym go to na pewno tutaj odrobinę usprawiedliwić, bo na naszym boisku treningowym jest nieco więcej przestrzeni do wzięcia rozbiegu. On nie jest, powiedzmy, zaznajomiony tak dobrze jak inni piłkarze z naszym stadionem i dlatego to robi taką delikatną różnicę, plus to, jak bardzo grząska była murawa, szczególnie po tej stronie, powiedzmy, że prawej od naszej ławki. Dlatego to jest drobna okoliczność łagodząca. A propos nieskuteczności tych stałych, to jak poważna jest jego kontuzja, to nie wiem, zobaczymy. Martwi mnie tylko to, że dostał w tamtym momencie żółtą kartkę podczas tego kontaktu i dlatego nie do końca wiem, jaki jest mechanizm jego urazu, ale skoro został uderzony, prawdopodobnie jest to jakaś kwestia mięśniowa, ale bardziej stłuczenia, myślę. Tym bardziej, że później jeszcze próbował zaciskać zęby, walczyć i biegać, ale na pewno bardzo chciał, na pewno jest w stanie i ma taką jakość, żeby pomóc drużynie, ale na ten moment musimy zobaczyć, czy będzie w stanie trenować normalnie i pomóc w kolejnym meczu z Gieksą.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę. Trzy.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Stracił pan na pewno Chrapka na następny mecz, bo dostał czerwoną kartkę bezpośrednio, więc pewnie jeden mecz to minimum będzie. To ma pan pretensje do zawodnika, czy po prostu musiał tak zrobić?
Myślę, że za faul taktyczny, mogę się mylić, to jest jeden mecz, także stracimy go na jeden mecz i to myślę, że jest bardzo ciekawa sytuacja, bo tak jak wcześniej mieliśmy z tego duży profit w meczu z Arką na przykład, w meczu z Odrą, gdzie nasze zabezpieczenie stałych fragmentów było optymalne, zbieraliśmy drugie piłki, ponawialiśmy ataki. Przed tym rzutem wolnym, gdzie wierzyłem, że rozegramy go dobrze, że zdobędziemy z niego bramkę i żeby zwiększyć szanse i zwiększyć chaos w polu karnym, czyli utrudnienie krycia w polu karnym, trzykrotnie upewniałem się u trójki sędziowskiej, czy będziemy jeszcze grać, ile zostało, bo w czasie doliczonym jest reguła, że oczywiście sędzia czy kierownik sygnalizuje, ile zostało doliczone, ale w tym czasie doliczonym dzieje się coś, na przykład żółte kartki, zmiany i wtedy też ten czas trzeba wydłużyć. I znając ten przepis, upewniałem się u pana sędziego, czy w sensie sędziego asystenta, czy będziemy kontynuować grę. Dostałem informację, że nie, w związku z czym świadomie podjąłem ryzyko i zachęciłem piłkarzy do tego, żeby weszli większą liczbą w pole karne, bo wiedząc, że nie ma szans być kontrataku, bo bramkarz złapie i jest koniec. Niestety nie wydarzyło się tak, że czyli sędzia jeszcze pozwolił kontynuować akcję Koronie i stąd Chrapa zachowanie było jak najbardziej zasadne i zdziwiłbym się, gdyby piłkarz takiej klasy i takim doświadczeniu nie poświęcił się tak do drużyny i mogę tylko żałować, że nie będę mógł z niego skorzystać, ale to działanie no było nieprzypadkowe. Nie powinno się wydarzyć i bynajmniej nie chcę, żeby to zabrzmiało jako jakoś, nie wiem, pretensje do kogokolwiek, bo my zawsze będziemy patrzeć na siebie, na to, co my możemy zrobić, na co mamy wpływ, a nie na to, czy sędzia doliczył, czy nie doliczył. Miał prawo doliczyć, miał prawo zatrzymać i to nie wchodzę, tylko chciałbym dzięki temu kontekstowi, który Państwu tłumaczę, niejako wyjaśnić, że Michał nie zachował się źle w tej sytuacji, wręcz przeciwnie, poświęcił się dla drużyny i to jest zachowanie, którego my będziemy od siebie wymagać, ale myślę, że nawet nie musimy tego definiować. Drużyna doskonale wie o tym, że za każdym razem, bez względu na okoliczności, musimy być razem i musimy zrobić wszystko, żeby poświęcić się dla drużyny, jeżeli to konieczne.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję za udział w konferencji prasowej.